Siema widzowie, z tej strony Pavliczek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj zareagujemy sobie na Skibidi Toilet 74 i 75. Życzę wam miłego oglądania.
Okej, widzowie, mamy już tutaj ten odcineczek Skibidi Toilet 74 i lecimy z tym. Zostawiam lajka, 7 minut, lecimy. Klikamy. Dobra. Co to jest? Stoimy jako kameraman jakiś, nie. Mamy jakichś kameramenów. O, jest TV Man. To jest ten TV Man. Mi się wydaje, że to jest taki zamiennik Plungermana i Dark Speakermana. Kto to jest? To jest jakiś nowy kameraman. No to jest jakiś kameraman dziwny. Tam w ogóle jakaś latająca kamera jest. Tu jest Speakerman. Co on tam gada? Co jest? W czym my jesteśmy? A, dobra, są... A my chyba jesteśmy tym TV Manem, czy coś. Co się dzieje? No, jesteśmy TV Manem. Jesteśmy tym TV Manem. W sensie, że... Czy on mu oderwał głowę? A on jest mocny, ten TV Man. Co jest? Ej, to jest porąbane, to jest chore. Serio, on skanuje jego głową. On skanuje jego głową wszystko, żeby wszystko pootwierać. Co jest? To są jakieś kamerameny, to jest jakiś Speakerman, oni są porozwaleni. Speakerman tu jest. Co oni tu robią? To jest baza Skibidi Toiletów chyba. Tak mi się wydaje i oni ich tu więżą coś coś. Tak mi się przynajmniej wydaje. Co jest? Aha. Ja nic nie czaję. Dobra, są ludzie. Co oni robią w ogóle? Czemu on wali głową o ten... A ten... Co to jest? To jest chore. On tu coś rozwalił. Dobra, to są jakieś skibidi toilety. Co to jest w ogóle? Dobrze!
Z ogniem. Zabawa z ogniem. Dobra. Ona przed chwilą była przecież zniszczona w poprzednim odcinku. Szybko się naprawiają. Czemu oni ich zamykają? Co oni robią? A dobra, przenoszą ich. Co to jest? No to jest jakiś język dziwny. Nie wiem, co to jest. To są jakieś dziwne sprzęty. Ej, to jest sygnalizacja świetlna. Chyba, bo tak wygląda. Co to jest za jakiś robot? Chcieli zrobić robota z sygnalizacji świetlnej, czy o co tu chodzi? <gasps> Może będzie nowy man. Sygnalizacja świetlna man. To by było porąbane. Co on robi? Boże, Skibidi to jest znowu jakiś język dziwny. Co to jest w ogóle za gościu? Co jest? A, dobra, on się tepnął. Tu muzyczka w ogóle gra. To jest chyba muzyczka od tego. Od tych. Nie wiem. Co to jest? Czy to jest to miejsce, gdzie się TV Man naprawiał? Czemu on jest wkurzony? Co on mu pokazał? A, pokazał mu to coś. Co się dzieje? A dobra, bo my mieliśmy tablet. Boże, co się z tymi... O co tu chodzi z tymi tabletami? Ciągle tablet ktoś ma. Co ty gadasz? Czemu oni gadają ciągle od tyłu? Ja chcę, żeby normalnie gadali. Co on im pokazuje? A dobra, to było na spoilerze. Ciekawe, kto to nagrywał. Mordo. Ziomeczki normalnie. To jest G-Man. Boże, czemu oni mówią ciągle Skibidi? Jedyna rzecz, którą bym chciał w tym Skibidi Toilet, to żeby TV Mani gadali normalnie i żeby Skibidi Toilety gadały w końcu normalnie.
To będzie jedyna rzecz, która mnie zaskoczy. O, jest policjant. Siema. Co to jest? Ale się drze. O, smutna muzyczka, moja ulubiona. Z Half-Life'a. Co on gada? Okej. Czemu oni sobie tańczą do jakiejś muzyczki? Co to jest? Gościu jeździ na kiblu. Co on robi? Czemu on się uśmiecha? Aha. Poszedł. Co on mu pokazał? Co jest? Czy on się na niego wkurzył? Co on mu mówi? Czemu on nie poleciał jednak? Oni coś oglądają. Kamera offline, oczywiście. Pewnie też będzie kamera offline, bo ja słyszę już jakieś wybuchy. Okej, co to jest? Dobra, mamy jakiś Astro Toilet nowy. A to są Astro Toilety jakieś. Patrz.
Z garnkiem na głowie leci w ogóle jakieś oko ma dziwne i ma coś dziwnego tu.
Jakiś skorpion Astro Toilet. Pająk Astro Toilet czy coś. Co to jest w ogóle? A teraz poleci na Astro Toilety pewnie. A nie, to one przylecą do nich. Dobra. Własną bronią ich atakuje. Ich własną bronią ich atakuje. Nic mu się nie dzieje. Ja coś tak myślałam, że oni będą odporni na światło, a nie, bo on ma okulary. Czemu on ucieka? Myślałam, że będzie fajna walka. Dobra, jednak będzie. Okej.
Co to jest? Czy to jest jakiś szef Astro? O, nalot Astro Toiletów. Świetnie, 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 świetnie. Na to czekałem. Mamy... O, kameraman jest. A, dobra. Bo on umiera teraz, bo Astro Toiletów jest dużo. Nie no. Dawaj go! Dobrze! Leć, uciekaj, nie walcz z nimi. Są za mocni. Nie, czy on z nim walczy? A oni uciekli. O nie, to jest źle! Astro Toilety atakują. O nie, dostaliśmy. Ogień. O kurde. O nie. Astro Toilet. To jest to UFO. Zabiję ich? Chyba nie. Aha, i koniec. Widzowie, mamy to, wyszedł Skibidi Toilet, wyszło Skibidi Toilet 75 i mamy jakiegoś nowego Astro Toileta na miniaturce i lecimy z tym. Ja już klikam i sprawdzamy, co tu się wydarzy. Mamy jakąś burzę. Mamy jakieś miasto. Co tu się dzieje? Oczywiście mamy jakieś Astro Toilety, bo ostatnio Titan Cameraman zginął. I był napad Astro Toiletów w ogóle. Dobra, strzelają do niego. Gdzie są tytani? Ja chcę tytanów zobaczyć. Uciekają w ogóle ludzie. To jest tak, przypuszczałem, że na początku będzie jakiś Astro Toilet, który będzie wszystko rozwalał. Ma jakieś dziwne te w ogóle latające coś. Bo jesteśmy ukryci w jakiejś bazie, w sensie w jakimś bunkrze, co to jest? Mamy jakiś pistolet. Po co nam pistolet, jak przecież wiemy, że oni są silniejsi od nas? Po co w ogóle będziemy do nich strzelać, jak oni nas rozwalą za chwilę? Biegnie jakiś Skibidi Toilet. A walczą z tym. W sensie są, patrzą się. Śmieją się z nich w ogóle. Oni uciekają. Dobra. Gdzie jest Titan TV Man? Ja chcę zobaczyć Titana TV Mana i Speakermana. Co to jest? Myślałam na początku... To jest chyba Juggernaut. Jest Juggernaut? Nie wiem. Co to jest? Nie, to nie jest Juggernaut. To jest jakiś inny, mniejszy Astro Toilet. Co się dzieje?
Dobra. Przecież ten laser nic mu przez chwilę nie robił, poczekaj. On strzelił w niego laserem i nic mu się nie działo, to po co w ogóle tą tarczę odpalił? Ale dostał. Co teraz? O nie, jakiś Skibidi Toilet go, w sensie dobrze. Dobrze, że go atakują. Uratowali nas. Skibidi Toilety. Dobrze. Walnij go. Dobrze. No już po nim. No czemu on jest taki silny? Czy te Skibidi Toilety nas ratują? To było dziwne, nie? Czemu one do nas nie strzelają w ogóle? O, jest kameraman. Dobrze, rozwal go. No nie, coś tu nie gra. On ma maskę w ogóle, to jest jakiś człowiek. Skibidi Toilet. Dobrze. Rozwalił go. Czemu on se pali papierosa i czemu ten Skibidi Toilet go nie atakuje? Co to jest? Co tu się dzieje? Czy oni są dobrzy? O nie, ja tu słyszę jakiś Juggernaut Skibidi Astro. To jest jakaś kobieta Skibidi Toilet. Ona idzie. Oni są dobrzy chyba te Skibidi Toilet, ale fajnie. Patrz, są po ich stronie. Mam nadzieję, przynajmniej. Czyli będziemy teraz mieli sojusz z kiblami. Z głowami w kiblach, super. Co to jest? O nie, Juggernaut gada jakieś, nie wiem, czy to są napisy? Nie, wyłączone, szkoda. Jest Juggernaut. Jakiś tam pan, co on powiedział w ogóle? Boże, czy te postaci mogą w końcu mówić normalnie? On mówił odwrotnie czy normalnie? Ja nie rozumiem, co on gada. Dobra. Czemu on ich nie bije? Nie, on ich chyba chce zabić. Dzięki Skibidi Toilety za pomoc. Uciekamy. Co się dzieje?
Co jest? Co się odwala? No nie mów, że koniec. Nie, jeszcze trochę trwa ten odcinek. Nie mów, że będzie black screen przez 30 sekund. Nie, coś tu idzie. Kameraman, dzięki za pomoc. Czemu oni palą papierosy? Co tu się odwala? Oni palą papierosy w deszczu. Gituwa. I koniec. Czyli mamy sojusz z kiblami. Ze Skibidi Toilet. I jest Juggernaut. Dalej nie wiemy, co się kryje za jego maską. Ten odcinek trwał tylko 3 minuty, w sensie 4. No, w sensie no fajnie, że coś tam się dowiedzieliśmy, że Skibidi Toilety mają sojusz z nami. Git. Fajne. Dobra widzowie, to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie, cześć i pa.